Salon Sportu, drugi odcinek wywiadu z panem Markiem Dabkusem, autorem między innymi książki na temat Alojzego Jarguza Z gwizdkiem przez świat. Jak Państwo widzą, za mną jest cały szereg różnych pozycji książkowych, bardzo modnej w ostatnim czasie literatury sportowej, o której teraz podyskutujemy. Panie Marku, kiedy pisał Pan tą książkę na temat Alojzego Jarguza, no to było parę lat temu. Trudno tę książkę dzisiaj dostać. Starałem się, żeby wprowadzić ją tutaj do naszego katalogu. Nie udało mi się jej znaleźć. Natomiast no, dotarłem do tej pozycji. Zacznę od tego, jak Pan się przygotowywał do tej publikacji? Skąd pomysł, jak wyglądała ta praca nad, nad tą książką Z gwizdkiem przez świat?
Muszę od tego zacząć, że z Alojzem Jarguzem spotkałem się na początku dwa tysiące drugiego roku. Było to w takich okolicznościach, że Stomil Olsztyn upadał jako klub, spadał już z drugiej ligi, a powstawało, powstało nowe stowarzyszenie O K P Warmia i Mazury. Wiadomo, jaką postacią dla Warmii i Mazur jest Alojzy Jarguz. To taki, można powiedzieć, kultowy sędzia piłkarski w Polsce, uczestnik Mistrzostw Świata. No i tutaj trzeba przyznać, że jest postać znana w naszym regionie, z dość dużym autorytetem. I on sobie za cel wziął to, żeby jednak ta olsztyńska piłka pozostała na świeczniku. I ponieważ Stomil już w zasadzie był pogrzebany, zabrał się do tworzenia nowej organizacji, do nowego klubu piłkarskiego, który by w przyszłości ewentualnie podążał śladem Stomilu. Ja się dałem wtedy namówić też do działalności w tym klubie. Teraz tego trochę żałuję, ale to już jest nieistotne. I przez pięć lat współpracowałem z Alojzem Jarguzem, poznałem go dobrze, widziałem jego zapał, widziałem jego determinację, bo jego ambicją było to, żeby tutaj nie przegrać. I tak jakaś się nawiązała nić sympatii między nami i on kiedyś mi po prostu kiedyś zaproponował, że chciałby jakoś spisać te swoje dzieje. No i zaproponował, żebym był tu jego, żebym to napisał.
Zastanawiałem się parę dni, ale zdecydowałem się, bo poznałem go dość dobrze, był osobą taką dosyć kontrowersyjną, o bardzo bogatym życiorysie, barwnym życiorysie, wiele podróży, wiele meczów o najwyższą stawkę, wiele takich sytuacji też, można powiedzieć, ze znakiem zapytania, czy tutaj prawidłowo sędziował, czy coś tam nie było na boku. W każdym razie zdecydowałem się i ustaliliśmy jakiś scenariusz działań. Wybrałem się do niego, do Mikołajek, bo tam mieszkał, spędziłem tydzień czasu, rozmawialiśmy po parę godzin dziennie i niejako spisałem te jego wszystkie dzieje, ale wcześniej się do tego dosyć gruntownie przygotowałem, bo no, przeczytałem sporo, sporo i sprawozdań z meczu, no, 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 wszystkie teksty dotyczące jego osoby, zwłaszcza teksty dotyczące jakichś kontrowersyjnych decyzji i tak dalej, i tak dalej. No i później, jak już tam ten jego, jego dziejów wysłuchałem, zabrałem się do pisania. Powiem szczerze, że nie miałem zbyt dużego doświadczenia, bo wcześniej ograniczałem się raczej do pracy typowo dziennikarskiej, a więc jakiś reportaż, jakieś sprawozdania, jakiś felieton. Są to raczej krótsze formy, zamykające się tam w dwóch, trzech stronach, nie wymagające takiej wielogodzinnej czy wielodniowej nawet pracy. A tutaj powiem szczerze, że przyszło mi to zaskakująco szybko. Na pewno temat był bardzo ciekawy i pisało mi się to bardzo lekko. Także nawet sam nie zauważyłem, jak w ciągu dosłownie kilkunastu dni jakoś mi się udało to wszystko zebrać.
No, z reguły książki, które pisze się lekko, później się lekko czyta, więc... <laughs>
No ale akurat tutaj osoba Alojzego Jarguza była bardzo takim ciekawym tematem. Tu w zasadzie, w zasadzie nie, nie, trzeba było pewne rzeczy, wiele wątków odrzucić, żeby się zmieścić i w formacie i tak dalej, a, a tych jego, jego piłkarskich i sportowych przygód i w ogóle życiowych było tak dużo, że, że, że trzeba było ostrą selekcję przeprowadzić.
No właśnie Salon Sportu, który powstaje i cała inicjatywa, którą podjęliśmy, jest związany z dużą popularyzacją literatury sportowej w ostatnim, w ostatnim czasie, w ostatnich latach. Wiemy o tym, tak się wiele pisze o tym, że spada nam poziom czytelnictwa, że niewiele osób czyta książki, w szczególności osób młodych. No i stąd pojawiła się taka idea, żeby sport, który jest niesamowicie popularny w Polsce, przełożyć jakoś na to, żeby ludzi zachęcić do, do czytania, do odwiedzin biblioteki, do udziału w kulturze. W ten projekt włączona jest cała grupa, kilka akademii sportowych z różnych dyscyplin sportu i chcemy działać wspólnie, ponieważ okazuje się, że instytucje kultury, takie jak biblioteka i kluby sportowe, koniec końców cel mają ten sam, bo w czytaniu też nie chodzi tylko o czytanie, ale chodzi o pewne wartości wychowawcze, jakie ma to wnosić do życia młodego człowieka. Myślę, że to jest taki dobry przyczynek do tego. Pan mówi o Alojzym Jarguzie, znakomitym arbitrze. Będzie, będziemy gościć w Salonie Sportu osoby dosyć znane, popularne, z którymi będziemy chcieli o różnych aspektach sportu i o literaturze porozmawiać, tak żeby ludzie, którzy przyjdą na sportowca, na osobę związaną ze sportem, odwiedziły bibliotekę, sięgnęły też po, po książki. Będziemy na każdym spotkaniu promować książki, literaturę, która jakoś się wiąże z postacią naszego gościa. No i może to jest dobre, dobra okazja do tego, żebym odkrył pierwszą kartę, jeśli chodzi o naszych gości. Państwo wybaczcie, bo no, czas pandemiczny jest taki, że nie mogę dzisiaj podać szczegółowego terminu, ale, ale on jest ustalany. Jednym z naszych gości będzie pan Wojciech Krztoń, sędzia pierwszoligowy z Olsztyna, sędziujący na bardzo wysokim poziomie, więc także tematyka sędziowska i będziemy mówić i o, i o sędziowaniu, i o książce. Myślę, że również o, o kontrowersjach, panie Marku, bo zawód sędziego to jest rzecz wyjątkowo niewdzięczna.
No tak, jeśli chodzi o sędziów, to nie mieli w ostatnim czasie najlepszej opinii, a te afery sprzed chyba już więcej niż dziesięciu lat no, zupełnie zrujnowały to środowisko. Można powiedzieć, afera tak zwana fryzjera spowodowała, że na mecze piłkarskie patrzyliśmy potem z zupełnie innej perspektywy. Bo jak dowiedzieliśmy się, że w zasadzie pięćdziesiąt procent meczów ligowych jest ustawionych, no to co to jest za sport? Można sobie zadać pytanie. No było bardzo, to znaczy tutaj nawet ta, nawiązując do tej książki z Alojzem Jarguzem, można mieć też pewne skojarzenia. Natomiast no, Jarguz skończył swoją działalność czynną sędziowską dużo wcześniej, a te wszystkie afery zostały objęte działaniami prokuratorskimi chyba od dwa tysiące, dwutysięcznego roku wzwyż, bo już głębiej nie, nie sięgano, bo to, to, to by już by, by trwało za długo i ten, ta objętość tych spraw byłaby ogromna. W każdym razie No, trudno odbudować ten autorytet sędziowski, ale myślę, że w Polsce to się udało. Mimo wszystko ta afera sędziowska spowodowała, spowodowała no, taki, taką reakcję bardzo wstrząsową i po tym wszystkim w tej chwili ja nie widzę tutaj jakichś problemów, jeśli chodzi o sędziów. Oczywiście zdarzają się pomyłki, zdarzają się pewne jakieś gafy sędziowskie, ale pamiętajmy, że od pewnego czasu funkcjonuje w ligach piłkarskich, zwłaszcza na tym wysokim szczeblu, tak zwany V A R, a więc można wrócić do akcji, można wszystko przeanalizować. O tym mówiło się przez lata, sędziowie, to środowisko sędziowskie nie chciało absolutnie zastosować tych nowinek technicznych, cały czas upierało się przy tych, tych tradycyjnych form, formach, a okazuje się, że ten V A R naprawdę jest zbawieniem, bo jednak uczciwość w sporcie jest najważniejsza. I myślę, że właśnie nawet wprowadzenie tego V A R-u spowodowało, że ten autorytet sędziowski wzrasta i myślę, że łatwiej jest w tej chwili tym sędziom.
Tak więc będziemy zapraszać, oczywiście informować, kiedy to spotkanie się odbędzie. Dowiemy się też, czy sędziowie czytają książki, jeśli tak, to, to jakie. O książkach mówimy, więc zapytam o to właśnie zjawisko w ostatnich latach, które się pojawiło, bo książek sportowych pojawiła się cała masa na rynku i co jest pewnym plusem na pewno, to to, że są czytane, że ludzie chętnie po nie sięgają, dlatego też chcemy o tym rozmawiać. Ale z wartością taką tych książek jest różnie. Znam znakomite, które mogę polecić. Tutaj część Państwo widzą za mną, które są do wypożyczenia w bibliotece. Do tego też zachęcamy, żeby, żeby te książki poznawać. No ale niektóre z tych książek to nawet dorobiły się takiego szczególnego tytułu, który się nazywa Alkobiografie. No właśnie, czy ten trend pisania książek to jest tylko kolejna kwestia marketingowa, czy myśli pan, że może, może jest to też jakaś wartość dodana, że, że one są jednak popularne i czytane, tylko trzeba dobrze ją dobrać, dobrze po nią sięgnąć.
No, no na pewno są czytane, ale musimy cały czas brać pod uwagę fakt, że czytelnik jednak się zmienia. I na inny był czytelnik dwadzieścia lat temu, inny jest czytelnik dzisiaj. Podejrzewam, że ta biografia przede wszystkim dotyczy to czy jakichś szczególnych wydarzeń, czy jakichś szczególnych osób. No, pisanie o tym jest pisze się w takiej formie, które by, które by odpowiadały naszym, naszym czasom. Ja powiem szczerze, że niewiele czytam nad autobiografii współczesnych, wydanych tam rok, dwa, trzy lata temu, bo właśnie widzę w nich jakąś taką manierę, widzę w nich duży dyktat osoby, która zajmuje się wizerunkiem. Autor się temu podporządkowuje niestety, no bo jest to jakiś komercyjny wyraz tej literatury i ona traci na autentyczności, bo jeżeli tutaj forma jest ważniejsza od treści, no to wnioski możemy sobie sami wysnuć. Ale są próby, no to też jest istotne, żebyśmy, jeżeli czytelnictwo w ogóle spada na łeb, na szyję, jeśli chodzi o te statystyki, no to musimy się cieszyć, że w ogóle coś takiego istnieje. Ja mam tylko nadzieję, że nie będzie jakichś karykaturalnych form, że to no, będzie jakieś do strawienia i to będzie, jak, bo to młodzi ludzie przede wszystkim czytają, że to będzie miało jakąś rolę wychowawczą. Ja się boję tylko jednego. My tutaj, my tutaj wspominał Pan o akademiach, często podajemy jakieś wzorce i dobrze, takie wzorce powinny być, tylko te hasła nieraz mnie denerwują, że może zostać Lewandowskim, może zostać tym czy innym. No jest to przecież minimalna szansa, a niestety ta młodzież w to tak ślepo wierzy, rodzice też wierzą i temu poświęcają wszystko. Natomiast jednak sport mimo wszystko, zwłaszcza dla młodych ludzi, to powinien iść równolegle z edukacją. Przecież nie każdy zostanie Lewandowskim, wiadomo, a takie zaślepienie powoduje, może spowodować zrujnowane, to, to się równa, że życie może być zrujnowane.
I to jest, i to jest sedno tej idei, którą wraz z tymi akademiami stworzyliśmy. Na tym właśnie Salon Sportu i na tym projekt W świetle Jupiterów Wielki Sport w Małej Bibliotece będzie polegał, że no właśnie, nie wszystko wokół sportu się kręci. Ważne, że oni ten sport uprawiają, ale musimy tych młodych ludzi kształcić, kształtować na wielu płaszczyznach i te potrzeby zauważamy i odpowiedzią naszą i właśnie Akademii Sportowych jest ten projekt. W tym momencie ja ogłoszę konkursy, które będą towarzyszyły temu projektowi. Wpisuje się to w to, o czym mówimy. Pierwszy konkurs dla osób w wieku od lat czternastu do lat dziewiętnastu. Jeśli ktoś poza tą kategorią wiekową się pokusi, no to poza konkursową pracę można złożyć, czemu nie.
Idea jest taka. Jest to konkurs na esej z książki sportowej. Tak jak za mną na przykład widać wiele książek. Trzeba w tym eseju odpowiedzieć na podstawie jednej wybranej książki na temat, czy dana postać przedstawiona w tej książce może być autorytetem. Tak lub nie, z uzasadnieniem, dlaczego tak uważamy. Nie będziemy oceniać Państwa wyborów, będziemy oceniać sposób, w jaki to argumentujecie. No i podkreślę jeszcze raz, na podstawie książki o danej postaci, czyli nie piszemy tylko sobie o Lewandowskim, ale na przykład na podstawie książki na jego temat. Tak jak za mną na przykład widać między innymi biografię Łukasza Kubota. Wybieracie tę książkę, można ją u nas wypożyczyć, czytacie i piszecie esej na ten temat, czy może być to autorytet, dobry, pozytywny wzorzec dla młodych ludzi dzisiaj. Regulamin tego konkursu damy do linku w opisie. Pan Marek, jakby miał o kimś napisać taki esej, kto mógłby być pozytywnym autorytetem w świecie sportu, to pierwszy wybór pana jaki byłby?
No zaskoczył mnie pan trochę, ale raczej nie, raczej właśnie o tym mówiłem, że taki sportowiec z krwi i kości, nie taki typowo komercyjny. Ja to miałbym propozycję, na przykład Karol Jabłoński, na przykład, no, no jest wiele takich postaci, które by z jednej strony są znakomitościami, no, osiągnęły w swojej dyscyplinie mistrzostwo, są długowieczni, nigdy nie mieli konfliktów jakichś, zawsze postępują fair play. No takie postawy mnie interesują szczególnie. No, no tak mi wpadł do głowy w tej chwili. Takich postaci jest dużo, dużo więcej. Ja cały czas mówię, że sport i edukacja powinny iść równolegle. Tam mówi się wiele, o, że sport to jest, zajmuje tyle i tyle czasu, że to nie ma na nic innego. A jednak są wybitni sportowcy, medaliści olimpijscy, którzy zdobywali laury właśnie w różnych dyscyplinach, a jednocześnie kończyli bardzo trudne studia inżynierskie, jakieś politechniki. Sport świadomie uprawiany uczy organizacji czasu. I, naj, I najgorszą rzeczą jest to, jeżeli w życiu sportowca następuje pustka. No przecież nie trenuje się dwadzieścia cztery godziny, ten czas trzeba jakoś wypełnić i ten czas musi być dobrze wypełniony. Natomiast u wielu sportowców widzimy, że te duże pieniądze i ten wolny czas zgubiły te osoby, bo wpada się później w różne nałogi.
A czas na przykład można zapełnić książką. Będziemy rozmawiać ze sportowcami o, to, o tym, czy czytają książki. Drugi konkurs do młodszych skierowany, do lat trzynastu. Pokażę Państwu, o co chodzi, ponieważ istnieje taka forma promocji literatury, która się nazywa BookTalking i chcemy zrobić konkurs na BookTalking. Muszę Państwu zaprezentować, na czym to mniej więcej ma polegać. Nagrywacie film, w którym promujecie ulubioną książkę. Nie musi to być książka sportowa, nawet jest mile widziane, żeby to była książka właśnie spoza tej tematyki. Ja tu mam przykładowo książkę Andrzeja Maleszki Magiczne drzewo i trzeba taki króciutki filmik nagrać, w którym zapromujecie w atrakcyjny sposób metodą booktalkingu tego rodzaju książkę. W temacie sportowym pokażę Państwu na przykład, o co chodzi. Mamy akcję w środku pola, jest dziewięćdziesiąta piąta minuta gry, Stadion Narodowy pełny, prowadzimy z Anglią jeden do zera, Henderson zagrywa na skrzydło, oj, czuję, że będą kłopoty, czuję, że będą kłopoty, jest dośrodkowanie, Rashford blokuje go Glik, uderza Henderson i tracimy bramkę w dziewięćdziesiątej szóstej minucie, za chwilę sędzia kończy mecz, jest jeden jeden, znowu nie uda nam się wygrać z reprezentacją Anglii. Kibice siadają na czerwonych krzesełkach Stadionu Narodowego i wzdychają, gdyby one miały jakąś magiczną moc. No właśnie, a taka magiczna moc czerwonego krzesełka pojawia się w jednej książce, która bardzo mi się podoba. Tosia, Kuki i Filip, trójka przyjaciół, ma szereg wspaniałych przygód, a towarzyszy im magiczne, tajemnicze, czerwone krzesło, które pojawiło się po wielkiej wichurze i burzy, która zniszczyło magiczne drzewo. Cały szereg przygód, bardzo wiele wartości, takich jak przyjaźń, rodzina. Bardzo dobrze spędzony czas. Serdecznie Państwu polecam. Andrzej Maleszka, Magiczne drzewo. Na tym mniej więcej polega BookTalking. Inwencja twórcza mile widziana, możecie to zrobić w różny sposób, w różnej oprawie. Ważne, żeby pokazać jakąś książkę w krótki, ciekawy sposób. Nie musi to się wiązać ze sportem, tak jak ta moja prezentacja. Dowolność. Im lepszy pomysł, im ciekawszy, tym milej widziany. Także tak samo regulamin będzie w opisie do, do tego, do tego wywiadu, będzie na naszych stronach internetowych i zachęcamy do udziału. Od trzynastego lipca można nadsyłać pracę. Tę drugą część skończymy w taki sposób. Mówiliśmy o panu Alojzym Jarguzie, mówiliśmy o tym, że będzie u nas Wojciech Krztoń. Chciałbym, żeby salon miał też taką formę, że goście, których zapraszamy, zadają pytanie kolejnemu gościowi. Więc ponieważ będzie u nas Wojciech Krztoń, to bym teraz pana Marka poprosił, żeby zadał pytanie panu Wojciechowi i kiedy pan Wojciech będzie u nas gościł, no to na to pytanie odpowie.
No zadam to pytanie, które przewija, przewijało się w poprzedniej mojej wypowiedzi. Czy pan Wojtek jest zadowolony, że wprowadzono do regulaminu meczu V A R?
Dobrze, i z tym pytaniem pan Wojciech Sztoń się zmierzy na spotkaniu w Salonie Sportu. My kończymy drugą część, będzie jeszcze jedna. Serdecznie zapraszam.